Witam wszystkie bliźniaki i zapraszam serdecznie na prognozę następnego miesiąca września. Wrzesień będzie dużo lepszy od poprzedniego miesiąca. Mars bowiem piętnastego wychodzi z kwadratu i będzie ustawiał się w pozytywnym aspekcie aż do trzydziestego października. Ale rozpoczynamy od początku. Miesiąc roz, rozpoczyna się bardzo ważnym nowiem Księżyca w znaku, w znaku Panny. Ten nów Księżyca u Ciebie jest w kwadracie, ale podczas tego, podczas tego dnia nie tylko mamy wielki trygon do, do Urana, ale także i Księżyc, i Słońce jest w, kon-, w koniunkcji do Marsa. Ponieważ nów Księżyca dla bliźniaków będzie oznaczał temat związany z sytuacją rodziny, z sytuacją domu, ważne będzie uporządkowanie tutaj czegoś, tak? Czyli nowa sytuacja związana z domem, z domem, z rodziną, możliwe przeprowadzki, możliwe zdecydowanie się na jakiś remont, możliwe zakończenie jakiegoś remontu, uporządkowanie, dogadanie się w partnerstwach wszelkiego rodzaju. Mars jest energią, energią męską, ale Mars w Pannie, widzę tu jakąś osoba, która może krytykować, która może się przyczepiać. Mars w znaku Panny nie jest przyjemny, czyli mo-, może być to osoba, której brak jest wyczucia, której brak jest empatii, która ciągle krytykuje tematy zdrowia, tak, czy też te tematy uzdrawiania, uporządkowania Twojej aury w domu. I tutaj widzę, że wielu z Was decyduje się później po, po pełni. Mógłby być temat zakończenia tej trudnej sytuacji, to jest pierwsze. Drugie, zmiany mieszkania, przeprowadzki, dogadanie się z daną tutaj osobą i stworzenie harmonii, lub też jeżeli chodzi o pracę, jakieś prace z rodziną, z rodziną bliższą, rodziną dalszą, czy też Wy sami pracujecie w domu, czy też tematy zdrowia, to widzę, że tutaj od piętnastego nabieracie więcej sił i tematy uzdrawiania w tym kierunku uzdrawiania, uzdrawiania siebie.
Słońce pozostaje jeszcze w znaku Panny do dwudziestego drugiego września, czyli fokus jest dalej na dom, fokus jest dalej na rodzinę, na uporządkowanie wszystkich spraw, czy to z rodziną bliższą, czy z dalszą, czy z partnerem, z partnerami, z dzieckiem, czy z domem ogólnie, abyś czuł się dobrze, lub też właśnie, że będzie ta sytuacja związana z domem, czy z przeprowadzką, czy z jakimś remontem doprowadzona do końca. Patrzałabym tutaj na emocje i na uczucia, na uczucia domowników. Nie pozwalałabym sobie na jakąś krytykę, bo tu widzę bardzo dużo krytyki, bardzo dużo takiej zaczepki, bardzo dużo nieprzyjemnej aury, tak? Czyli Mars w znaku, w znaku Panny jest ktoś, kto, kto przyczepia się do nas, kto nie patrzy na słowa, kto, yy, no te, te, te słowa są tutaj bardzo obraźliwe, czy też mogą być bardzo obraźliwe, czyli nie, nie pozwalałabym sobie na to, ok? Po nowiu, po nowiu Księżyca Wenus przechodzi do znaku Skorpiona i z tą Wenus w znaku Skorpiona u Ciebie bardzo ważny będzie temat dnia codziennego i rutyny, ale także pracy. Czyli możliwości po nowiu zmiany pracy albo też zmiany dnia codziennego. Praca, Twoje tematy zdrowia, tematy twojej, twojej kondycji, odżywiania, tak? Widzę, że tutaj będziesz podejmował szybkie, radykalne decyzje, ale także zdecydowanie kreatywności, pracy, pracy dla innych, spełnienie przez pracę, jakaś praca sumienna, jakaś praca, pra, praca zdecydowana, sumienna, obowiązkowa. Może to być, że niektórzy z Was zastanawiają się nad zmianą, nad zmianą pracy i po, ponieważ po pełni w znaku ryb, zaraz do tego, zaraz do tego dojdę, Słońce i Mars piętnastego będą przechodzić do znaku wagi, czyli zorganizowanie sobie dnia codziennego i pracy tak, aby po prostu wpływało pozytywnie to y, dla Ciebie. I mogłoby być także przemyślenia na otwierania własnej działalności. Dlaczego? Dlatego, że od piętnastego Mars, planeta energii, planeta działania, planeta inicjatywy, ten, który ostatni miesiąc zabierał Ci tą energię i wysysał Twoje ostatnie soki, teraz przechodzi do znaku wagi od piętnastego do trzydziestego października. Masz więcej siły, masz więcej powera, masz więcej motywacji, masz ludzi, którzy Ci po, pomagają. Widzę, że będzie można się w końcu do, dogadać. Pojawiają się nowe osoby, pojawiają się osoby, z którymi możesz rozwijać się kreatywnie, możesz rozwijać swoje pasje, możesz rozwijać swoje zainteresowania, ale jest to w domu piątym.
Tak? I w domu piątym chodziłoby o Twoje talenty, o to, co lubisz, o to, co jest Twoją pasją, o to, co jest Twoją przyjemnością, ale także tematy miłości. Tak? Czyli bardzo, bardzo fajny temat, jeżeli chodzi właśnie o relacje, o partnerstwa, o miłość, o kreatywność, czy otwieranie własnej działalności, czy także praca z czymś w, w kierunku rozwoju kreatywności, która także przyniesie Ci zadowolenie, ale jeżeli ktoś chce na przykład otworzyć własną działalność, proponuję do dwudziestego siódmego, ponieważ nie tylko planety, większość planet jest w biegu wstecznym, czyli i Saturn, i Pluton, i Jowisz, i Chiron, <clears throat> i Neptun, i Uran, to jeszcze dwudziestego siódmego przejdzie Merkury w bieg retro, a od dwudziestego siódmego, kiedy planeta komunikacji jest w biegu wstecznym, nie należy rozpoczynać coś nowego, nie należy otwierać własnej działalności. Jeżeli ktoś musi, to musi, jeżeli ktoś musi podpisać, to macie podpisywać, ale musisz nastawić się na to, że to może być nie na stałe lub też, że będą tu jakieś trudności i komplikacje. Jednak Merkury czy w biegu wstecznym, czy w biegu prostym, Twój patron będzie stał w trygonie, czyli w pozytywnym aspekcie. Nawet jeżeli będą jakieś tam problemy, finalnie zakończy to się do, do października w pozytywnym aspekcie dla Ciebie. Czyli razem z tym Marsem od piętnastego września do trzydziestego października więcej siły, więcej energii, więcej motywacji, miłość, romanse. Bardzo dobry byłby czas na tworzenie jakichś projektów dla dzieci, czy z dziećmi, może wyjazdy z dziećmi, dogadanie się z dziećmi, może pojawią się tutaj jakieś wnuczki, tak, czy też zajęcie się tematami dla dzieci, miłość, pojawienie się jakiegoś partnera, romanse, ale ta, także ta energia wagi sprzyja Ci, tak, czyli nowe kontakty, nowe, nowe znajomości. Widzę, że będzie z Wenus w znaku Skorpiona dużo pracy związanej z tym, co, co jest Twoją pasją, co jest Twoją namiętnością, ale też jest dużo luzu, tak, Bo, ponieważ i z Merkurym, i z Marsem, i pół, później także ze Słońcem w znaku wagi jest przede wszystkim rozmowa, płynie rozmowa, są nowe kontakty, nowe znajomości, spotkania, więcej przyjemności, więcej radości. <laughs> Ok? dwudziestego pierwszego pełnia w znaku ryb. Ta pełnia jest w opozycji, w, ko-, w koniunkcji do, w koniunkcji do Neptuna. Jednocześnie Merkury stoi w trygonie do Jowisza.
Do Jowisza i yy, Merkury stoi w kwadracie do Plutona. No to mogą być te tematy już zmiany pracy, tak? Bo, ponieważ ta pełnia y, odbywa się w Twoim dziesiątym domu, tak? Czyli Twój status, Twoja kariera, jak się pokazujesz, ale także no, przemyślenie nowej pracy. Czy jestem na drodze powołania? Te osoby z Was, które nie są na drodze powołania, będą to zamykać. Nowe profesje, realizacja marzeń, realizacja życzeń, możliwości wejścia w nowe, w nowe relacje, zakończenie jednych partnerów, zakończenie jakiejś trudnej sytuacji, gdzie jesteś rozczarowany, tak? Gdzie po prostu y, może sobie coś tylko wyobrażałeś, wejście w nowe relacje, nowe partnerstwa, ale także osoby, które nie są na drodze powołania, będą, będą tutaj próbowały coś zamknąć, ponieważ i Jowisz, i Saturn stoją w pozytywnym aspekcie do końca roku, razem z tym Jowiszem. Nie tylko chodzi o poszerzanie horyzontów, o naukę czegoś nowego, ale wreszcie osiągnięcie tego, zdobycie tego celu wyższego życia. Co jest moim celem? Co jest moim celem życiowym? W którą stronę mam iść? I ta pełnia mówi o zakończeniu dla tych osób, które nie są na swojej drodze powołania, zakończenie i wreszcie zrozumienie, co, co jest moje, w którą, w którą stronę mam iść. Widzę wielu bliźniaków pomagających innym, tak? Czyli właśnie przez komunikację, przez rozmowę, przez e, przekazywanie, przekazy wiedzy wszelkiego rodzaju, przez pracę nowoczesną, pracę online, węzeł karmiczny, w którą stronę mamy iść do końca roku, jeszcze znajduje się w Twoim znaku, następnie przechodzi do znaku byka, co oznacza rozwój, nauka, komunikacja, inny sposób mówienia, praca z internetem, wejście w nowe znajomości, wejście w, w nowe kontakty i fokus jest na Ciebie, nie na innych. Tak? Czyli jeżeli Ty będziesz zadowolony, jeżeli Ty będziesz spełniony, jeżeli będziesz też wypowiadał to, co, to, co myślisz, to, co czujesz, tak? Bo jest kwadrat Neptuna, która będzie tą drogę powołania i Twój status rozwiewał, tak? Że ta mgła opada, to be, be, będzie Ci sprzyjać w realizacji swoich planów życiowych. No, więcej powera w tym miesiącu, czas na rozwój, na kreatywne po, projekty, na nowe plany, no, nowe wizje i ta pełnia i nów sprzyjają Ci, ale przede wszystkim Mars, Merkury i Słońce. Po pełni właśnie Słońce przechodzi do znaku Wagi, gdzie ustawia się w trygonie w pozytywnym aspekcie cztery następne tygodnie. Czas na pasję, czas na kreatywność, czas na rozwój, więcej przyjemności, rozmowy, spotkania, wyjazdy, <clears throat> kontakty, może właśnie praca, wspólna praca w zespole, praca z ludźmi, który, których lubisz, temat miłości. Ponieważ Merkury <laughs> później dwudziestego siódmego wychodzi w bieg wsteczny, oczywiście Ty masz szansę tutaj, że powróci tutaj ktoś z przeszłości, z tym, z którym można będzie coś później rozpocząć, ale temat wyjaśni się, przeczekałabym aż do osiemnastego października, tak? Czyli powrót jakichś ekspartnerów, czy ekspartnerek, czy też ekspomysłów na, na własne działalności, czy też jakiejś pasji, odkrycie jakiejś pasji, którą kiedyś się zajmowałeś, której kiedyś, któ-, którą kiedyś rzuciłeś i teraz może to powrócić. Ale przeczekałabym, czy też z tymi eks-partnerami przetrzymałabym go, ich do osiemnastego, do osiemnastego października. Sprawdziłabym, bo tutaj widzę, że będzie się bardzo dużo działo, bardzo dużo rozmów korzystnych, korzystnych, korzystnych dla Ciebie. Miesiąc będzie dużo, dużo lepszy niż poprzedni. Ja życzę wszystkim bliźniakom wspaniałego miesiąca. Fokus ma być na Was. Tak? Czyli na Wasze marzenia, na Wasz rozwój, na wasze, na wasze życzenia serca. Otwierajcie się na te przyjemności, na te radości, bo, ponieważ widzę, że Mars w znaku Panny jeszcze kradnie energię ostatniej dekadzie urodzonych. Pierwsza i druga dekada ma już to za sobą i razem z Marsem będzie tutaj bardzo dużo siły, bardzo dużo wiary, ale także osoby, które, które się pojawią, ułatwią Ci zakończenie tych trudnych pomysły, idee, nowe pomysły, no, nowe idee. Miesiąc będzie bardziej lżejszy, tak to określę, a ta energia sprzyja Ci tutaj zamykaniu starych tematów, odchodzeniu i z Saturnem decyzje, które podejmujesz, pamiętaj, bo Saturn jest w trygonie raz na dwadzieścia dziewięć lat, te decyzje są, te decyzje są na stałe, tak? I w Wodniku jest otworzenie się na nowe, otworzenie się na nowe możliwości, zaakceptowanie tego też, że jestem innym, tak? Za-, zaakceptowanie, że jestem oryginalny, że mam swoje zainteresowania, że chcę się spełnić osobiście. Ja życzę bliźniakom wspaniałego miesiąca. Zapraszam do konsultacji te osoby, które potrzebują, czy robienia sobie horoskopu roczny na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, który będzie rokiem dosyć zwariowanym. Jednocześnie zapraszam do nauki astrologii online od podstaw, który rozpoczyna się od pierwszego, od pierwszego września, lub też astrologii dla grupy, które już interpretują, grupa zaawansowanych. Wszystkie informacje znajdują się pod nagraniem. Dziękuję i zapraszam do subskrypcji, zapraszam do polubienia mojego nagrania, zapraszam do komentowania i życzę Wam wspaniałego miesiąca. Dziękuję bardzo.